Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych wiedźmińskich przygód.
Nauczyłem cię wszystkiego, co umiem. Czego jeszcze chcesz?
W sumie to niczego mnie nie nauczyłeś, ale możemy zagrać w Gwinta.
Grywasz czasem w Gwinta?
Jeśli pytasz, czy mam ochotę zagrać z tobą, to odpowiedź brzmi... nie.
E, to znaczy jak? Nie, no weźmiemy go na sposób.
Boisz się przegrać? Mm, rozumiem.
Dobra. Wyciągaj talię. Jeśli przegram, dostaniesz moją najlepszą kartę.
Okej, najstarszy możliwy sposób, żeby kogoś zachęcić do gry. Bardzo fajnie, że się udało. Karta dowódcy, tego tu nie zmieniam. I o... A, no właśnie, bo prawie mi władowali talię potworów. Ja gram, no, tutaj, na Królestwach Północy. Doszła nam pożoga w międzyczasie, ale chyba jej nie będę dodawał do talii. Wolę inne karty, więc rozgrywamy grę. No i tak zacząłem mówić, ten Wiedźmin też jest taką rozgrzewką trochę na kanale dla mnie, ponieważ była mała przerwa, teraz te upały to jest coś naprawdę koszmarnego, żeby przez to przetrwać i przejść w całości, dlatego tych odcinków no tak trochę mało jest, ale mam nadzieję, że lada moment wszystko nadrobimy i wrócimy do normy formy, a nawet więcej. Piękna podmianka. To mi się podobało. Jeszcze wiem, że mam jednego szpiega w talii, dlatego zastanawiam się, czy nie wymienić tej łuczniczki. Róg dowódcy bym sobie zostawił, może się przydać, ale ona by mogła iść na wymianę i coś na pięć punktów, czyli nawet całkiem niezła wymiana, całkiem niezła talia. No i tu standardowo lecimy tak, talarek, niech się cieszy. Zobaczymy. On widzę, że... Okej. Manekin. No i właśnie tak myślałem, że zabierze talara i teraz trochę żałuję, że nie wrzuciłem może na stół tej karty, chociaż nie zdziwię się, jak i również on wrzuci talara. Jakby jeżeli by podmienił manekinem tę kartę, to by było dla nas bardziej na rękę, ale może no właśnie, pójdzie talar. No i w sumie wszystko na jedno to tak naprawdę wyjdzie. Zaraz sam zrobię tę sztuczkę, którą on wykonał, czyli podmieniam talara i za moment wrzucę go raz jeszcze na stół i tak w kółko Macieju. Widzę, że również z jego strony tak samo będzie, czyli niestety hmm, wątpię, żebym dostał jeszcze jedną kartę manekina. No widzę, przygotował się do tej partii, nie? Nie będzie to takie proste z nim wygrać. Okej. Okay. I teraz mam spory dylemat, co zrobić, czy... Hmm, w sumie może źle zrobiłem, bo mogłem talara... No okej, mogłem trochę odwrócić kolejność, ponieważ w jakiejś kolejnej turze tego jego mościa przywrócę. Hmm, i by można było to inaczej rozegrać, ale zobaczymy, co on zrobi. W takim razie, skoro tak to rozegrał, to chyba zagramy dalej normalnie, tak żeby wygrać tę partię i dostać jeszcze jedną kartę. No zobaczymy, co wymyśli. Może spasuje za moment. O! To już gorzej.
To już gorzej. Ale i tak specjalnie nie mieliśmy nic innego tutaj do zrobienia. Tak, tego gościa, hmm, jakbym miał dwóch, to by można było coś wymyślić konkretnego. Ale dobra, to nie jest standardowe dla mnie rozegranie, żeby wygrywać już pierwszą partię. Ale chyba tak będziemy musieli zrobić. Co prawda on będzie miał do kolejnych dużo, dużo więcej kart, zresztą już teraz ma dużo więcej kart. Więc chyba tak, pozostaje nam jedynie wygrać w tej partii, bo inaczej... Wow, tylko żeby pożogi nie miał. Dobra, przeciwnik spasował. Bardzo dobrze. Jakby miał, to by nam wszystkie te trzy karty z góry skasował i by było naprawdę ciężko. No i teraz dobrze chyba by było wygrać, no właśnie, w drugiej turze. Nie jestem do końca przekonany. Zaraz zobaczymy, czy będę mógł wyciągnąć z powrotem Talara na stół, skoro już schował się w talii. Na przykład tę babkę, tak. Jest i Talar, i ten książę, więc myślę, że tak to rozegramy. Jeszcze jen wrzucę może, albo dostanę jakąś inną kartę. O właśnie, no to pięknie. Teraz będzie runda dla szpiegów. No i też do wykorzystania tego, żeby przeciwnik się mocno wykosztował. Okej. Idziesz ty. Hmm, róg dowódcy doszedł. Teraz mam mały dylemat, bo Jen pozwoliłaby mi dorzucić jeszcze na stół kartę tego drugiego szpiega. No tylko znów szkoda trochę tracić Jen, ale chyba, chyba bardziej mi się opłaca tak to rozwiązać. Okej. Czyli ty idziesz do talii przeciwnika i zobaczmy, co za karty doszły. Chyba tak, opłacało się wrzucić Jen. Wymieniliśmy ją na kogoś fajnego. No i teraz zastanawiam się, czy jeszcze jakoś z nim tutaj trochę pograć, go pomęczyć, żeby on myślał, że o dobra, to walczymy w tej <laughs> partii, w tej turze. Czy może spasować i załatwić go w kolejnej. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj później mamy te karty jeszcze fajne, osiem punktów by mogło dojść. A jedną może wrzucę. Albo pas. Dobra. Pa- a nie, nie mam karty dobrej pogody, więc jeszcze go muszę pomęczyć. No to jest taki dylemat. Dobra, to jedną kartę mogę stracić. Niech będzie. Co prawda później jakby doszedł róg, mogłoby być ciekawie. Zobaczymy, co wymyśli. Mm. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Albo gramy do końca teraz. Zaryzykuję. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Żebym nie żałował, on może mieć jakieś później fajne karty pogody, czy jakieś takie dodające mu dużo siły, więc zostawię sobie kilka mocnych kart. O właśnie, tego się bałem, chciałem, żeby to zużył, ponieważ bałem się, że w następnej partii, jak wyrzucę tę kartę na stół, no to właśnie użyję deszczu, a ja nie mam karty pogodowej, żeby ten deszcz ewentualnie zlikwidować. Czy on będzie chciał się dalej bić? Czy mi się opłaca dalej bić? Może nie, może spasuje i go pokona w następnej rundzie. Mam nadzieję, że skoro wykorzystał deszcz już teraz, no to nie będzie miał go później. Ani też nie miałbym opcji takiej, chyba on teraz zaczyna, żeby... Znaczy też nie było takiej opcji, żeby przeciwnik wrzucił jeszcze jeden deszcz, bo na tym mogło mi zależeć, żeby on gdzieś ten deszcz jeden tam zlikwidował, by było na pewno dla nas lepiej. No ale okej, balista, niech idzie balista, zobaczymy, co on wymyśli. Gęsta mgła, to trochę jest straszne, ponieważ mieliśmy aż trzy takie karty. Um, nic chyba lepszego tu nie wymyślę, ale może, żeby nie ryzykować za bardzo, to obstawię tutaj ósemką, tak jakby miał pożogę, żeby zlikwidował najwyżej tę kartę, a nie dwie inne. O właśnie, i to chyba teraz zrobił. Tak przypuszczam, że zlikwiduje. Albo doszła do niego ta karta, nie wiem do końca jak to działa. Mogę podejrzeć. E, pożoga. Zniszcz najsilniejszą jednostkę bliskiego starcia twojego przeciwnika, jeśli suma siły jego jednostek bliskiego starcia wynosi dziesięć lub więcej. Aha, czyli to jest nie do końca ta pożoga. Przypuszczam, że bliskie starcie to chodzi o tych tutaj mieczników. E, dlatego nam nie załatwił tutaj trebuszy, czy też katapultę. Okej, ale to w takim razie mamy dalej tą osłonę, mogę wrzucać. Tak by wrzucił jeszcze jedną kartę pożogi, to jakoś chyba to przetrwamy. Tris. I ty, Tris, przeciwko nam. Okej, dorzucimy może teraz łuczników, którzy tutaj za wiele nie zdziałają niestety w tej turze, ale przynajmniej hmm, jakoś musimy to rozwiązać. Dobra, coś czuję, że dojdzie, no właśnie, Talar. <laughs> Niewiele nam to daje, ale on dostanie aż dwie karty, czyli no trzeba przyznać, że ta rozgrywka robi się dość wyrównana. I tak, i tak muszę wygrać w tej partii, więc e, mogę zrobić tylko taki ruch. Więc zobaczymy, jak to z tymi punktami będzie. Tak naprawdę prawdopodobnie wszystko się rozejdzie o tych mieczników, no i też o rogi dowódców. Będzie ich sporo, trzeba przyznać, w tej turze. Zobaczymy, co on jeszcze wymyśli. To jest też zawsze stres, jakie karty mogły mu dojść. O kurczę, kolejny szpieg, no i już robi się groźnie.
Już robi się groźnie. Też zobaczymy, czy nie ma mgły czasem, albo czy mu ta mgła nie doszła, ponieważ wtedy by było ciężko. No i dostał kolejne wsparcie i kolejnego szpiega, czyli kolejne karty. No dobrze, że tych szpiegów, których on miał w talii, to są też takie dość mocne postacie. I będzie można jeszcze coś z nimi tu wykombinować, ale i tak, no przyznam szczerze, że nie jest wesoło. Zawsze tam gdzieś w pięć minut pokonywaliśmy przeciwnika. Teraz zobaczymy, ile to potrwa. Hmm. Może wyrzucę tę kartę. Tak, chętnie bym spasował w tej, w tej turze i przeszedł do następnej, no ale zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, tutaj będzie silna partia, ale to jeszcze nie znaczy, że jesteśmy w jakiejś złej pozycji. Dopalimy tych tutaj, to zawsze trzy punkty więcej. No i zobaczymy, co dalej. Dobrze, o właśnie, wrzucił mgłę, teraz ta mgła przeciwko niemu tu działa. Ok, czyli teraz dojdziecie wy. Mamy dość solidną przewagę punktową. No i przeciwnik spasował, czyli nie było tak źle. Zobaczę, ile maksymalnie, do ilu punktów byśmy doszli, tak z ciekawości. Ciekawe, jak on też miał te dwie karty. Prawdopodobnie jakieś pogodowe i dlatego to wyszło tak, wyszło. sto dwadzieścia punktów do pięćdziesięciu. Nie miał szans w takim razie. No, Gremisto, coś słabo ci poszło.
Ograłeś mnie. Gdyby żył Lugos szalony, powiedziałbym ci, że z tymi umiejętnościami możesz zagrać z nim o jego katakana. Ale nie żyje. I nikt nie wie, co się stało z tą kartą.
<laughs> Ale nie żyje. Tak, bardzo lubię, jak Gremista akcentuje słowa. E, chętnie bym, no właśnie, zobaczył, co z tą kartą się stało. Nie zwróciłem uwagi też, jaka karta doszła do naszej talii. Co, co to za karta była ta najlepsza u niego? Tajemniczy elf. Hmm. Przyznam szczerze, że świetna karta, która chyba może być w każdej talii wykorzystana, ponieważ <laughs> tak, za zero punktów będziemy mieli fajnego szpiega. Nie, czyli karta rzeczywiście jedna z lepszych, które dostaliśmy, przynajmniej dla osób, które grają w ten sposób właśnie, że wyrzucają szpiegów, no to myślę, że, że jak najbardziej fajnie. Hmm, w złym kierunku pobiega, a może w dobrym? Zaraz zobaczymy. Nie, w dobrym. Druid, a ty co?
Zaprawdę, legendy nie kłamią.
Nie wiem, co to za legendę, ale za to... O! Myślałem, że to jakiś wychodek druidów. Bardzo ciekawie to wszystko się zapowiada. Tak niespodziewanie wyszła misja o dodatkową kartę. Gdzie to wszystko się działo? O, tutaj.
No to lecimy. Bardzo fajna miejscówka, chociaż czy my tutaj się z kimś <laughs> nie pokłóciliśmy, nie, zabili, nie zabiliśmy jednego człowieka. No właśnie, tak to pusto się stało. Może nawet nie jednego człowieka, a wielu strażników. A, czyli to ten zabity nie żyje. Czyli szkoda, bo prawdopodobnie byśmy z nim zagrali. A w takim razie nie ogramy go, a po prostu spróbujemy znaleźć tę kartę. Tak, jakby żył, a mógł żyć, no to prawdopodobnie byśmy standardowo rozgrywkę podjęli. No a tak będzie w ten sposób. Ciekawe, czy po jego karcie byłaby jeszcze jakaś, ale prawdopodobnie, jeżeli chodzi o Skellige, było to już ostatnie miejsce, gdzie mogliśmy z kimś zagrać, czy gdzie mogliśmy zdobyć jakąś taką fajniejszą kartę. Oczywiście u karczmarzy można jeszcze trochę powalczyć. No i właśnie, zakończyliśmy chyba. Zadanie zaktualizowane. Zaraz zobaczę, czy nam coś doszło jeszcze. Hmm. Jeszcze coś. No właśnie, zadanie zakończone. Emhyra też widziałem kartę, dostaliśmy. To od razu sobie to wrzucę, chociaż Emhyr to nie wiem, czy nie jest władcą w tym wszystkim. Katakan prawdopodobnie jest przy potworach. Jeszcze patrzę? Nie, nie przy potworach. Tutaj doszedł. No w sumie no taka karta, chociaż ma ten plus, że może no właśnie wyciągnąć jakichś naszych czy jego sojuszników na stół, czyli czasem, czasem może naprawdę coś fajnego zrobić tutaj. Mm, Okej. Będę musiał niedługo talią potworów zagrać, będzie coś innego, ale teraz koniec gwinta. Tak, ostatnio nie było, dlatego trochę się przedłużyło w tym odcinku, ale teraz przejdźmy do misji tej. To mnie coś mocno zastanawiało, co to jest. Ktoś rzucił klątwę na syna tego człowieka. No i teraz my postaramy się prawdopodobnie tę klątwę zdjąć, albo chociaż dowiedzieć się, co to za klątwa i o co z nią chodzi. Gdzieś to tu było. O! Teraz fajnie, bo dziwnie będzie mi wracać do Novigradu, gdzie już zapomniałem, jak to wszystko <laughs> wygląda, a na Skellige czuję się, jakbym był w domu.
Zawsze się zastanawiałem, co wiedźmini będziecie robić, jak braknie watyliszków
Okej, mimo że w sumie samego Skellige to jeszcze tu o, duży, duży obszar nie poznaliśmy. Gdzieś tam ostatnio uciekłem sobie w bok po tej mapie, no i znalazłem tak, tak piękne tereny, tak, tak piękne jakieś równiny, wyżyny, jak zresztą na Skellige. Ale okej. Mniejsza z tym, wracamy tutaj przy okazji.
Frejo, zlituj się. Komu ja dom ostawię, jak Tialwe umrze? Kto ród przedłuży?
O właśnie, i to jest standardowy problem, przynajmniej w tamtych czasach, tak, z brakiem syna,
Mogę cię na chwilę oderwać od modlitw?
czy też ogólnie potomstwa.
Możesz. I tak nic nie dają.
Ponoć masz jakiś problem z klątwą.
Ano mam. Patrz, widzisz ten koński łeb na żerdzi, co tam leży? To...
Nithing, rodzaj uroku. Widziałem już takie. Przynoszą nieszczęście, czasem nawet śmierć.
Ta! Wyryto na nim imię mojego pierworodnego, Tialwe. Gorączkuje z dnia na dzień, słabnie. Boję się, że nim księżyc minie, przyjdzie mi go grzebać. Sam próbowałem odczynić klątwę bez skutku.
Okej, możemy pomóc.
Mogę ci pomóc na dwa sposoby. Po pierwsze, mogę namówić osobę, która postawiła Nithing, by sama odczyniła urok. Albo odbić przekleństwo, wypisując jej imię na żerdzi. Tak czy inaczej muszę wiedzieć, kto za tym stoi.
Ale ja nikomu nie wadzę. Nie znam nikogo, kto by mi źle życzył.
Hmm, a więc śledztwo.
A więc C S I, no to zobaczmy, może śmierdzi jeszcze kimś, to po zapachu dojdziemy do celu.
Nithing, potężna klątwa. Na drzewcu wyryte jest imię Tialwe, syn Lotara.
Hmm, a może jakieś...
Trop jest świeży. Warto się tu rozejrzeć.
Właśnie. Chciałem mówić, ślady kogoś, kto przyniósł to. No, kto by mógł mu tak źle życzyć? Hmm. No, ładnie próbował się tu ukryć i nas zmylić. O, gałąź złamana.
A to co? Kobiecy szal, charakterystyczny wzór i charakterystyczny zapach.
Okej, czyli mamy, czyli nikomu nie wadzi, ale na pewno też nie zadowolił kobitki, która chciała być u jego boku. Mm, zobaczymy, jak wygląda. Czy mądrą decyzję podjął, chociaż może zbyt pochopnie wyciągam wnioski. No właśnie, przede wszystkim musimy zobaczyć, jak wygląda. E, e, przepraszam, przede wszystkim musimy zobaczyć, jaki ma charakter. Chociaż patrząc na to, że klątwę e, położyła na tego syna, czy, czy no jakoś tak to
Za dużo zapachów. Dalej na nos nie pójdę. Trzeba popytać o ten szal.
powiedzmy, no to może charakter niekoniecznie najciekawszy.
Myślisz, że to prawda, co o młodym an Craite mówią?
Powiedz mi szczerze, wierzysz w to?
Wracajcie do swoich zajęć.
Okej, chociaż podobno z kobietami to jest tak.
Nieprzespana nocka, co?
Ładna blizna. Chcesz zobaczyć moją?
Nie.
Tak?
Wiedźmin!
Okej, jakoś nikt nic nie wie na ten temat.
Młodsze czaruj, a nie mnie, starą babę.
Tak, a zacząłem mówić, z kobietami to jest tak, że jak zakochane, to podobno czasem też i tracą rozum.
A, witajcie, witajcie!
Chociaż może i mężczyźni też tak mają.
Witaj.
Okej, to ty?
Witaj.
Sprzedajesz zioła? Nie, to bywaj.
Do zobaczenia.
Bywaj.
Na dłużej?
Wtedy Jarl!
Tak? Czego chcesz?
Okej, znalazłem pierwszą babkę, która chciała z nami pogadać. Długie te poszukiwania były.
Wiesz może, kto nosi taki szal?
Pewnie. Jona, nasza zielarka. Mieszka tam w tej chacie. Ucieszy się, że przyniosłeś jej zgubę.
Tak, bardzo się ucieszy.
Bardzo, bardzo. Przed momentem z nimi, z nią rozmawiałem, ale...
Ejże, rzuć no okiem tutaj.
No właśnie, nie, nie mogłem poruszyć tematu tego szalu.
Znalazłem twój szal koło domu Lotara i Nithing, który tam postawiłaś.
Skąd wiedziałeś?
Miałem tylko podejrzenia, które właśnie potwierdziłaś. Wiesz, że Tialwe stoi nad grobem?
I dobrze, ten bękart nigdy nie powinien był się urodzić. To ja miałam wyjść za Lotara, ja! A on rzucił mnie dla tej flądry, teraz dostanie za swoje. On i jego pieprzona rodzinka.
Okej, no czyli tak podejrzewaliśmy. Zabijesz dziecko zazdrości.
Zabijesz dziecko z zazdrości? Naprawdę?
Tu nie o zazdrość chodzi, tylko o godność. Dziesięć lat żyliśmy razem. Dziesięć lat! Gotowałam mu, gacie mu prałam, łoże z nim dzieliłam. A on <laughs> rzucił mnie od tak, bez słowa. Cała wieś się śmiała, ale głupia ta Jona, ale się dała. Otóż nie, nie dała się i nie zapomniała.
Okej, jak to mówią, każdy kij ma dwa końce, chociaż mimo wszystko życie dziecka chyba to trochę za duża cena.
Chcę, żebyś odczyniła tę klątwę.
Zrobię to, ale tylko jeśli Lotar wyrzeknie się syna i do mnie wróci.
Przekażę mu twoją propozycję, ale chyba już wiem, jaka będzie odpowiedź.
Okej, czyli znów...
Ja to z daleka takich jak ty rozpoznaję.
Dobra, znów bawimy się w bieganie po urzędach, czyli z powrotem do Lotara. Lotar może przekaże wiadomość i z powrotem do tej zielarki podskoczymy i tak w kółko. Trochę dziwne, że sam na to wcześniej nie wpadł, skoro mówił, że nie wie komu za skórę zalazł. Chociaż z tego, co ona mówi, to się działo już trochę czasu temu. Tak wspominała o wszystkim w takim dość odległym czasie przeszłym.
Wiedźmin!
Pogadajmy.
I jak? Wiesz, kto postawił Nithing?
Pogadajmy później. Twoja stara, tak, znajoma.
Twoja stara znajoma, Jona.
Powinienem był zgadnąć. Zawistna suka! Cudze szczęście ją kole. Jak? Odczyni klątwę?
Tylko jeśli wyrzekniesz się rodziny i do niej wrócisz.
Nie. Nigdy. Pozbawiłbym czci żonę i syna. Skazał ich na biedę. Musisz odwrócić urok. Niech ona zginie!
E, nie zrobię tego, czy niech będzie. No i właśnie, tu... Hmm.
No mimo wszystko chyba tak jestem po jego stronie, niech będzie.
Zasłużyłeś może na karę, ale nie taką. Zrobię to.
Bogom niech będą dzięki.
Nie mieszaj w to bogów. To sprawa dwojga ludzi.
Jest to, co o lodowym gigancie gadali.
Okej, czyli wyryjemy tutaj napis. Zobaczymy, co ona wtedy zrobi. Może będzie mogła to jakoś e, odczynić.
I, O, N, A. Aby to była lekka śmierć.
Zgłoś się po nagrodę. Um,
Dobrze ludzie gadają, że na kłopoty nie ma jak Wiedźmin.
a właśnie, jak pozytywnie do nas teraz podszedł.
I jak? Udało się?
Udało. Twój syn powinien niedługo dojść do siebie, a i ona umrzeć.
Dziękuję. Stokroć dziękuję. Syn jest najdroższym, co mam. Nie zniósłbym jego śmierci. To twoja nagroda. Zjesz z nami, nim ruszysz w drogę?
Nie, jakoś nie mam ochoty.
Trzeba było się zapytać, czy wypiję z wami, a nie zjem. No co za gościna. Okej, to w takim razie myślę, że was też interesuje to, zapiszę w tym miejscu, jakby się potoczyła ta historia, gdybym odmówił mu pomocy. Czyli wracam tu i zaraz um, przejdziemy do naszego dialogu. Okej, no i jesteśmy znów przy tej trudnej decyzji.
Nie zrobię tego. I ona na to nie zasłużyła.
A mój syn zasłużył?
Też nie, ale nie musi umierać. Masz wybór.
Dobrze. Jeśli uratuję w ten sposób Tialwę, wrócę do tej żmii. A ty? Nie chcę cię więcej widzieć na oczy.
I w ten sposób kończy się historia. Co prawda... A właśnie.
Hmm? Kim jest dla ciebie ta czarodziejka?
Żegna się.
Yennefer, tak?
O, a skąd ty to wiesz? Tak, wydaje mi się, że to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie, więc wrócę do poprzedniego zapisu. Okej, jesteśmy z powrotem w sytuacji, w której on zostaje w domu
Dobrze ludzie gadają, że na kłopoty nie ma jak...
ze swoją rodziną. Włączę jeszcze szybko jakieś tutaj jakieś zadanie. O, w sercu lasu, to mnie zastanawiało, co to jest. I całkiem niedaleko. No tak przez chwilę dumałem. Hmm. Teoretycznie w tym poprzednim rozwiązaniu, które pominęliśmy, przeży- przeżyły wszystkie osoby, ale przypuszczam, że wszystkie były nieszczęśliwe. Zarówno syn, jego żona, no właśnie, jak i on sam. Może trochę ta Jona była szczęśliwa, ale nie wiem, czy to jest szczęście żyć u boku kogoś, kogo się zdobyło w jakiś sposób na siłę i to w taki, w taki sposób. No dobra, niech tak to będzie.
W tym rozwiązaniu, które mamy aktualnie, poświęciliśmy niestety jedną osobę, która i tak z drugiej strony widać, że mocno, mocno przeżywała tę całą sytuację. No i odpalenie od tego save'a i sprawdzenie, jakby zareagował ten ojciec tego dziecka, też utwierdziło mnie w takiej decyzji, że chyba należało się, należało mu się pomóc, no ta pomoc nasza, patrząc na to, że był w stanie się poświęcić, żeby tylko syna uratować.